Witajcie kochani, kolejny dzień, kolejny dzień przed nami. Otwórzcie swoje Biblię, swoje serca i zaczynamy. Dzisiaj znowu zanurzymy się w Księgę Przysłów. Każdy werset jest naprawdę godny tego, żeby mówić całe kazanie na jego temat. Tak więc dzisiaj jedenasty rozdział i dwudziesty siódmy werset. Kto pilnie szuka dobra, tego spotka przychylność. Kto dąży do zła, na tego ono spadnie. Pewna zasada jest tutaj <laughs> pokazana. Jakby to, czego szukamy, to na czym się skupiamy, to, co jest w naszych głowach, o czym myślimy, o czym mówimy, co jest niejako naszą obsesją, tak? Co wypełnia nas, to nas spotka. I jest to pewna zasada, która jest często w Piśmie Świętym powtarzana, żeby skupiać się na tym, co szlachetne, co dobre, co wspaniałomyślne, co piękne, co dobre, dlatego że to pochodzi od Boga. To jest to, co jest cechami Boga, co Go charakteryzuje. I kiedy skupiamy się na Bogu, na Jego Królestwie, to Jego Duch może w nas mieszkać. Jakby jesteśmy wtedy w harmonii, jesteśmy po linii Bożej woli. I tego szukamy i to znajdujemy. Tak jak Jezus powiedział, że jeżeli szukamy, to znajdujemy, jeżeli pukamy, to nam otworzą. Czyli jakby to, do czego dążymy i nad, nad czym skupiamy swoją uwagę, to w końcu nas spotka. I, i tutaj jest ta zależność, że jakby w obydwie strony. Jeżeli szukamy dobra, jeżeli pilnie szukamy dobra, tego wtedy spotkamy przychylność, wtedy spotka nas przychylność. Wtedy to dobro niejako będzie częścią naszego życia. Ale jeżeli będziemy dążyć do zła, i oczywiście będziemy dążyć do zła, nie żebyśmy my doświadczali tego zła, ale żeby inni doświadczali zła, tak? Jeżeli będziemy dążyć, żeby zło działo się na tym świecie, a sami chcemy być bezpieczni poza zasięgiem tego zła, ale chcemy, żeby to zło działo się gdzieś tam, żeby ludzie doświadczali tego zła. To, to zło również dosięgnie nas, dlatego że no, w jakim środowisku się obracamy, tacy się również stajemy. Nie można pracować, nie wiem, w jakimś błocie, powiedzmy, się w ogóle nie obrudzić, prawda? Nie można pracować w stajni i nie przesiąknąć zapachami stajni, ponieważ tak to już jest, że jakby nie ochronisz siebie. Dlatego jest ważne to środowisko, które jest wewnątrz naszego serca, bo ja tu dałam może takie przykłady otoczenia, które na nas wpływa, tak? Ta stajnia czy błoto, ale my wiemy o tym, że ważniejsze jest to, co się dzieje wewnątrz nas. Wewnątrz nas. Że jakby te warunki zewnętrzne mogą mieć mniejszy wpływ, jeżeli nasze serce wypełnia właściwa postawa. Tak więc jeżeli nasze serca są czyste, jeżeli są połączone z Bogiem, to możemy nawet wejść w środowisko, które jest złe i mieć oddziaływanie w nim. Możemy nie nasiąknąć tym złem, ponieważ sami jesteśmy wypełnieni dobrem. Ale musimy również pamiętać, że jeżeli w naszym sercu jest coś tam nie w porządku, to nawet jeżeli jesteśmy w dobrym środowisku, to, to może nie wystarczyć, tak? Ten dobry wpływ z zewnątrz. Po prostu najważniejsza jest postawa serca i to, do czego my dążymy. I wierzę, że w tym wersecie właśnie o to chodzi. Kto dąży do zła, kto pragnie sprawiedliwości, czyli ten, kto wybiera dobro albo wybiera zło, ostatecznie w swoim życiu będzie doświadczał albo dobra, albo zła. Nie da się dążyć do zła i doświadczać dobra, dążyć do dobra i doświadczać zła, chociaż oczywiście w jakiś sposób ten świat na nas oddziaływuje, jest cierpienie, nawet jeżeli, nawet jeżeli um, pragniemy Boga i pragniemy dobrych rzeczy, to wciąż doświadczamy cierpienia, ale w ostatecznym rachunku yy, wiemy, że to wszystko skończy się na naszą korzyść. Naszą, mówię tutaj o nas, wierzących, którzy, którzy pragniemy dobra. Niemniej myślę, że takie wersety nie są tylko po to, żeby przeczytać i pomyśleć sobie, o, ja jestem w dobrym miejscu, bo ja jestem właśnie tą osobą, która dąży do dobra, ja chcę dobrych rzeczy, tak więc tu jest fajna obietnica dla mnie. Tylko takie wersety też, wierzę, mają skłaniać nas do jakiejś refleksji, czy, czy ja rzeczywiście dążę do dobra. Czy ja rzeczywiście szukam tego, co sprawiedliwe? Czy ja szukam Bożego Królestwa najpierw przed wszystkimi innymi rzeczami? Czy pilnie szukam dobra? Zauważmy tutaj, pilnie. Czyli czy mam to na uwadze, żeby działo się dobro? Czy też raczej zdaję się na okoliczności? Bo jako chrześcijanie, w ogóle jako ludzie, <laughs> którzy są zmęczeni, którzy mają problemy, jesteśmy obciążeni ciągle czymś. Czasami, mówię tu o sobie, wrzucam na tak zwany luz, tak? Wrzucam na taki tryb przetrwania, unoszenia się po powierzchni, gdzie nie walczę, tylko raczej pozwalam, żeby fala mnie gdzieś tam, prąd mnie znosił. I, i to jest taki niebezpieczny stan, bo to nie jest pilne szukanie dobra, tylko to jest taki stan, w którym ja dalej chcę być z Bogiem, chcę dobrych rzeczy, ale nie walczę, ale nie wysilam się, tylko tak sobie odpoczywam. I myślę, że, że to jest bardzo takie niebezpieczne miejsce, gdzie, gdzie ta fala, tak jak mówię, może nas znieść nie w tym, nie w to miejsce, co trzeba. Dlatego wiele jest takich słów również w Biblii, które mówią o tym, żeby usilnie się starać, pilnie szukać, żeby z całego serca kochać, żeby, żeby po prostu wkładać energię, żeby pro, proaktywnie zachowywać się, a nie jak będą sprzyjające warunki, tylko żeby wkładać to serce, wkładać to energię, żeby to był nasz świadomy wybór. Tak więc te wersety, dzisiaj ten werset wierzę, ma być takim dzwoneczkiem dla nas, który przypomina nam o tym, yy, obudź się, obudź się, <laughs> przestań płynąć z prądem, tylko wysil się, szukaj dobra, pytaj Boga, jaka jest dobra, yy, jaka jest dobra droga, którędy, jak to zrobić, Boże, zadziałaj, tak, bo jakby, żeby ta nasza wiara była aktywna, a nie taka pasywna na zasadzie wierzę w Boga, kocham Boga, okej, ale jakby nie szarpiesz się z rzeczywistością. Jednak chrześcijaństwo jest bardzo mocno waleczne w swojej naturze. I Jezus, kiedy przyszedł, jest powiedziane, że przyszedł po to, żeby niszczyć dzieła diabła. On nie poddawał się temu, co się działo, tylko, tylko walczył. Nawet kiedy go widzimy w takiej scenie, kiedy jest jako baranek Boży prowadzony na śmierć, e, gdzie nie sprzeciwia się, gdzie nie odpowiada ani słowem, gdzie milczy, gdzie daje się ukrzyżować, to nadal jest to rodzaj walki, ponieważ Jezus czynnie poddaje się Bożej woli po to, żeby potem zmartwychwstać i zwyciężyć. Tak więc nawet ta walka, ta walka po prostu nie zawsze ma taki wygląd, taki, taki imidż czegoś bardzo energicznego, ale może być świadoma, tak? Możemy walczyć nie odzywając się, możemy walczyć wycofując się, możemy walczyć poddając się temu, co chce Bóg w danym momencie. Tak więc, Panie Boże, dzisiaj chcemy być tymi, którzy są gorliwi. <laughs> Chcemy być tymi, którzy gorliwie szukają dobra, którzy nie godzą się z niesprawiedliwością, nie godzą się z grzechem, z chorobą, ze śmiercią, z jakimiś nieszczęściami, które dotykają nas, czy naszych bliskich, czy otoczenie. Tylko chcemy być tymi, którzy są pilni w szukaniu dobra, w modleniu się o to, by Twoja wola wypełniła się tutaj na ziemi. Chcemy być tymi, którzy zabiegają, którzy starają się, którzy czekają, którzy spodziewają się Twojego działania. Chcemy, żeby nasze serca były gorące, żeby były aktywne, żeby pałały miłością do innych ludzi i chcemy też widzieć, jak Twoja sprawiedliwość, jak Twoja wola wypełnia się tutaj na ziemi. Właśnie dzięki temu, że my nie śpimy, tylko jesteśmy aktywni i żyjemy. Modlę się o to w imieniu Jezusa Chrystusa. Amen. Kochani, dziękuję Wam bardzo za ten e, wspólny poranek. Jak zawsze zapraszam Was do innych moich filmów. E, obejrzyjcie, jest ich naprawdę dużo. <laughs> Już jest chyba, bez, nie wiem, dwa tysiące. E, jeżeli uznacie za stosowne, e, żeby wesprzeć moją służbę i, i to dzieło, i to, że to słowo idzie do innych ludzi, to proszę zajrzyjcie również na mój profil na Patronite. E, Tutaj znajdziecie link, również w opisie tego filmu. E, I tam dowolną kwotą Po prostu zasilcie mnie również finansowo, dlatego że to wszystko kosztuje i, a, i wiem, że może też być to wielką radością dla Was, żeby wspierać to, co robię. Tak więc z góry już Wam bardzo, bardzo dziękuję i do zobaczenia w kolejnym filmiku z Panem Bogiem. Trzymajcie się. Pa, pa.